Dzień dobry. W tym nagraniu spróbuję podsumować nasze właśnie spotkanie w Windy Ranch, które było bardzo intensywne. Mieliśmy bardzo wiele koni do dyspozycji, przez to wiele różnych charakterów i w tym nagraniu spróbujemy sobie opowiedzieć o tym, co się działo i jakie wnioski na przyszłość można z tego doświadczenia warsztatowego wysnuć. Zapraszam do oglądania. Jadąc tam, zupełnie nie wiedziałem, z czym będziemy mieli do czynienia, jaki to będzie ośrodek, jakie będą konie, no i oczywiście jacy uczestnicy. Na miejscu okazało się, że mamy do czynienia z wieloma końmi o różnych charakterach. Ja spodziewałem się, że będą dwa, trzy, może cztery konie do dyspozycji i uczestnicy będą musieli sobie tam próbować dzielić się nimi. Natomiast ja nawet już nie pamiętam, ile koni było, nam towarzyszyło, bo i były Araby, były paint horse, American Quarter Horse i jakieś tam mieszanki, czyli różne charaktery, różne typy koni, różne potrzeby, różna wrażliwość. I dzięki temu stwierdziłem, że warto zrobić takie warsztaty, które będą warsztatami przekrojowymi, które pokażą różne charaktery końskie, różne stany emocjonalne koni i do tego będzie można dopasować albo spróbować dopasować naszą energię, nasze działanie, nasze sposoby treningu i uważam, że bardzo fajnie to się udało. Warsztaty zaczęły się oczywiście wykładem. Ja spróbowałem pod, podpowiedzieć, jak ja prowadzę zajęcia, dlaczego tak prowadzę, jak ja interpretuję sobie sposób treningu koni, jak odczytuję konie, dlaczego tak robię. I te całe moje doświadczenie próbowałem streścić w takim godzinnym wykładzie. Natomiast Ania Stelmaszyk oczywiście opowiedziała o swoich przemyśleniach na temat teorii poznawczo-behawioralnej. Ja cały czas namawiam oczywiście do nabycia tego skryptu.
Bo uważam, że jest to znakomita podstawa. Jest to trudne dosyć do zrozumienia za pierwszym razem, ale dla nas jest to znakomita podbudowa do naszych praktycznych zabaw z końmi. Sobotnie zajęcia zaczęły się od pracy z bardzo wymagającym, wrażliwym koniem, Arabem, Merlin, bo tak miał na imię, o ile dobrze pamiętam. Znakomity koń, widać, że właścicielka zrobiła z nim bardzo dużą pracę. Bardzo fajnie odpowiadał na różne sygnały, można było na bardzo niskich rejestrach porozumiewać się z tym koniem. Natomiast do Windy Ranch ten koń trafił z, pełn-, z pewną traumą polegającą na tym, że nie tolerował dotknięcia nawet liny na zadnich nogach, szczególnie w ogóle na nogach. Jego wrażliwość na dotyk liny no, była wręcz chorobliwa. I e, oczywiście taki koń nie może funkcjonować jako koń wierzchowy dla wszystkich. Dlatego cała praca teraz behawiorystyczna polega na tym, żeby odczulić tego konia na, na, na to traumatyczne przeżycie. Nie wiadomo, co się stało, nie wiadomo, jak koń był traktowany wcześniej, dlatego reaguje bardzo nieprzewidywalnie na taką linę. I o dziwo był odczulany na różne rzeczy, na, na, na jakieś płachty i tak dalej, wszystko jest ok, natomiast ta lina cały czas sprawia mu problem. I mm, przyznam się, że zrobiłem po raz pierwszy taki eksperyment publicznie. To znaczy zaproponowałem i właścicielce, i wszystkim słuchaczom, że spróbujemy z tym koniem zrobić flooding, czyli to, co Robert Miller określa jako jedna z dwóch sposobów pracy z końmi, czyli mamy to przybliżanie i oddalanie podczas odczulania, ale też mamy sposób zatapiania w, w jakimś bodźcu, w jakimś emocjach i koń musi sam dojść do pozytywnego rozwiązania.
Flooding jest o tyle kontrowersyjny, że nie wiadomo, jak się skończy, wyzwala bardzo duże pokłady energii, emocji końskiej i niedoświadczeni trenerzy nie powinni, <clears throat> myślę, tego robić w takich niekontrolowanych, spontanicznych warunkach. Dlatego ja zdecydowałem się to pokazać, bo mieliśmy bezpieczny randpen, koń nigdzie nie mógł uciec i w zasadzie chciałem zobaczyć, jak Merlin poradzi sobie z tym, z tym zagadnieniem, czy w ogóle może sobie poradzić, bo to nie, nie zawsze jest tak, że efekt końcowy musi być pełnym sukcesem. Natomiast bardzo mi się podobało, jak to Kasia <laughs> powiedziała, że niektóre konie muszą trafić do piekła, żeby z niego wyjść i żeby się oswoić. I myślę, że podczas tego pokazu, który mógł być kontrowersyjny, ale uważam, że dla świadomego obserwatora, dla świadomego trenera była to bardzo dobra lekcja i sprawdzian, na ile umie wyczytywać emocje i później jak należy postępować z takim koniem, który wprowadzony w tak ekstremalne doznania musi być wyprowadzony, sprowadzony do tej równowagi psychicznej, że on nadal będzie nam ufał, nadal będzie za nami podążał i myślę, że przynajmniej w jakimś stopniu udało się to pokazać, bo z reakcji obserwatorów, jak tam też czytałem jakieś komentarze, to właśnie było pewne zdziwienie, że mimo tak dużej <clears throat> presji, na którą na, nałożyłem na tego konia, on i tak ufał, cały czas podążał za mną, był ze mną, tak? Chciał, żebym mu pomógł. Oprócz y, pracy na właśnie takich ekstremalnych emocjach, oczywiście większość zajęć była prowadzona na zupełnie neutralnej energii, tylko takiej, żeby pobudzić konie do pracy. A takim naszym podstawowym staraniem było odnalezienie tej już słynnej homeostazy, która stała się Hasłem przewodnim tych warsztatów, czyli szukaniem równowagi, szukaniem te, tych momentów, kiedy koń potrzebuje odreagowania, potrzebuje zrównoważenia tego wszystkiego, co dzieje się w środku z jego psychiką, z jego emocjami. Bardzo fajne doświadczenia właśnie z ogierem i było widać, jak bardzo ten koń potrzebuje <clears throat> zrównoważenia emocji. To, co widzicie na obrazkach, jest właśnie tym sygnałem, że koń sięga do tych pokładów spokoju, wyciszenia, szuka równowagi, odpręża się na poziomie maksymalnym. I tego, tego szukaliśmy w tych, podczas tych warsztatów. Tego chcieliśmy dotknąć, tego to chcieliśmy poznać. Wszyscy uczestnicy mieli okazję popracować z końmi. Ja starałem się pokazać, jak ja pracuję, jakie podstawowe ćwiczenia stosuję i z jaką energią należy pracować po to, żeby konie odpowiednio ustawiały się do nas i, i te relacje wchodziły na odpowiedni poziom, żeby one nie były znudzone, żeby nie były agresywne, ale żeby były właśnie w tej środkowej strefie emocjonalnej, o której sobie mówiliśmy na wykładzie, w której koń jest zaangażowany psychicznie, emocjonalnie, umysłowo i energetycznie, czyli jest chętny do pracy. Różnie to wychodziło, każdy miał okazję sprawdzić, jak powinno działać jego ciało, jak powinna działać jego energia wewnętrzna, jak trzeba ustawić się do konia, co trzeba robić z pomocami, liną, bacikiem, folią, po to, żeby ten koń wydobył z siebie właśnie pełen potencjał i żeby płynnie odpowiadał, nie w stresie, ale też nie w takim rozleniwieniu, rozklekotaniu, tylko żeby to było cały czas chętne, lekkie i właśnie takie ochocze w tej współpracy z, z człowiekiem.
Temat tych warsztatów był bardzo ogólny, czyli budowanie relacji z końmi. Także zakres ćwiczeń, zakres tematów, które poruszyliśmy, też był bardzo szeroki. I tak jak mówiłem wcześniej, od szukania tej homeostazy po wprowadzania konia w, w bardzo wysoką energię, sprawdzenia, gdzie on przekracza tą czerwoną linię i gdzie już nie mamy kontaktu, gdzie, gdzie musimy starać się wyciszyć konia, po właśnie te, te ekstremalne zabiegi floodingowe, zatapiania w emocjach. Ale to oczywiście te wszystkie czynności mają wymiar praktyczny. No, a wymiar praktyczny polega na tym, że ten koń ma być użytkowy, ten koń ma być jezdny, ma być użytkowany pod siodłem. I w związku z tym też mieliśmy okazję sprawdzić te nasze techniki pod względem właśnie pierwszego dosiadania, pierwszego zajeżdżania konia i jak należy to zrobić, w jakim stanie emocjonalnym koń powinien się znaleźć, żeby bezpiecznie doświadczyć tego pierwszego wsiadania na konia, co było może pewnym zaskoczeniem dla właścicielki, która przyjechała właśnie ze swoim koniem, ale myślę, że to doznanie też pokazało jej, że praca z ziemi, przygotowanie konia emocjonalnie z ziemi daje bardzo dobre efekty i to zajeżdżanie jest później dużo, dużo spokojniejsze, bezpieczniejsze, no i przyjemniejsze zarówno dla jeźdźca, jak i dla konia. To, to, to pokazanie pierwszego wsiadania, no może nie było rozłożone na części, tak bardzo, jakbym chciał, nie było tak wnikliwe. Było tylko taką prezentacją, że można to zrobić szybko, można to zrobić łagodnie i można to zrobić tak, żeby ten koń nie protestował, nie buntował się, żeby po prostu współpracował. No ale dzień się miał ku końcowi, zajęcia również. Niestety czas szybko mijał i na koniec jeszcze zafundowaliśmy sobie wprowadzanie do przyczepy, co było bardziej wymogiem chwili, a nie tematem zajęć. I w związku z tym znowuż to, ta procedura była zrobiona taką techniką dosyć szybką, po to, żeby uporać się z tematem. I dlatego wnioski z tego, z tych ćwiczeń, <clears throat> z tych warsztatów, moje wnioski są takie, że każda, każde z tych zagadnień w zasadzie wymaga szczegółowego rozpracowania. Cieszę się oczywiście, że te warsztaty mogły być tak bardzo szerokie, tak, tak bardzo przekrojowe i, i uczestnicy mogli zobaczyć całe spektrum działania, co oczywiście nie wyczerpuje tematu szkoleń, ale teraz uważam, że warto by było każde zagadnienie rozpracować szczegółowo na kolejnych <laughs> warsztatach. Ten zakres był bardzo szeroki i to przytłoczenie informacjami i zdarzeniami było tak duże, że trudno było wszystkim się jakby ogarnąć i sprecyzować jakieś konkretne wątpliwości, zagadnienia, pytania. No i oczywiście, tak jak ktoś tam powiedział, że w zasadzie ten czas, który bardzo szybko minął, no powinien być dłuższy. <laughs> Powinien to być tydzień, a nawet dwa, żeby jeszcze bardziej precyzyjnie to dopracować. Oczywiście jest to <clears throat> niemożliwe, ale mimo wszystko uważam, że udało się bardzo dużo zrobić, bardzo dużo przeżyć, bardzo dużo pokazać, głównie dzięki koniom. I tu jestem winien podziękowania Kate Nowaczyk i Ani Stelmaszyk za przygotowanie tych warsztatów, za spotkanie. Bardzo jestem wdzięczny za gościnę i za możliwość pracy w tym ośrodku. Mam nadzieję, że to nie jest nasze ostatnie spotkanie z WindyRanch i kiedyś w przyszłości znowuż zobaczymy się ze, ze wspaniałymi końmi i ze wspaniałymi opiekunami tych koni. Do zobaczenia, na razie.